Witam, z tej strony gewyckler, a to jest no, prezentacja mojego świata. I mała informacja. Okej. Dawno nie nagrywałem, bardzo dawno, ale jednak postanowiłem wrócić do zabawy po namowach Cartera, który założył swój już miliardowy kanał Uszaty Carter. Tak, pozdrawiamy go bardzo serdecznie. I tak, chyba będzie taka kontynuacja serii Boso przez Biomy, czy coś takiego. No. No, kontynuacja. Tylko, no właśnie będzie tak jak tam, że mówię, co buduję, jakieś tam lotnisko, czy coś takiego. Znajduję miejsce, pokazuję i poszczególne etapy budowy. Okej, z racji tego, że to jest mój y, pierwszy filmik od bardzo, bardzo dawna, sprawdzę, czy się dobrze nagrało. <laughs> Takie, wyba-, wybaczcie krótkie cięcie. Dobra, jesteśmy. Trochę ściszyłem dźwięki z gry. I tak. Taka to się prezentuje moja chatka. Mm, wyrąbana w kosmos, wiem. Yy, to może najpierw, może też mody powiem, jakie gram najpierw. <laughs> Bardziej się zapętlać, sobie myślę. To jak już pewnie widzieliście, prawy górny róg. Yy, Ray Minimap. Yy, Optifine oczywiście. Yy, radar. Tak, prawy dolny róg i jak rece-, re-, Recipe Book. Ok, schodzimy do mojego magazynu. Wiem, jest boski, czekajcie. Sorry za ten widok menu, ale o, menu, menu. Nevermind. Yy, glow. Trochę kopania było. No. Diaksowe rzeczy. Natürlich nether już ten, odwiedzony. O, przyda się stołnik, a jakże. O, odłożę przy okazji. Dobra, idziemy dalej. Nether warty rosną. Nie wymyśliłem na razie lepszego miejsca na nie. Mała przystań. Wędkownia taka. A, o, jeszcze mod na auto mam. Ui. Ale na razie nie używam tego auta. Poza tym nawet nie mam nawet jak wyjechać. Okej. Jeszcze mała niespodziewanka na tym, no. No, w drzewie. Jedno drzewo dżunglowe. To jest drugie drzewo dżunglowe. Trzy drzewa dżunglowe posadzone na siebie. Tak.
Alchemia. Wbijamy wyżej. Ej, a co to? Jej, łuzio i grill. Parasiol. Widzę, jakieś strzałki nie ładują. Kij w oko. We. So happy. Okej, tam jeszcze widzicie pewnie moje farmy. Ja se jumpnę, abym nie zginął. O, jak miło. Nie, nie wiem, dirtu, cholera. Tu z tego nie korzystam za bardzo. Tu sobie wszystko ładnie zarośnie, będzie ładnie wyglądać. A tu oczywiście farmy. Może pokażę tak. Łowce. Tu, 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 tu. Krowy, ładny kwiatek. Mi się podoba, trochę się uczyłem. No i tu jest wizerunek i oczywiście kur kurczak. Z racji tego, że jest taki dziwny, to wyszedł jak wyszedł. Jakbyście mieli jakiś ciekawszy projekt z twarzą kurczaka na wejście, to bardzo proszę, nie krępujcie się. Okej, teraz... Cóż to za budyneczek w prawym dolnym, do, dolnym, dolnym, tak, prawy dolny róg. O, ej, ty cymbale. Wziąłem wózek? O, nawet wziąłem wózek. Cud normalnie. Tak jak już pewnie zauważyliście, tory, copalnia w dół. Ładnie, ładnie, ładnie. Daszek epicki. Oczywiście nie ma tyle złota, żeby skończyć, więc nawet nie mogę zjechać na sam dół. Ui. I zaraz się kończy przygoda. Ciśniemy z piechtaka. Lafa. Tak, trawa na siódmym poziomie pod ziemią. Trochę było prowadzenia. Czyli co chodzi. Okej, wejście do netheru. Już mi się tu jeden... Nie. E, jeden pigmen przetegował. Pomieszczenie do spawnowania slimy. Slimy, slime'ów. O, bardzo miło z twojej strony, panie slajmie. No, dużo na tym świecie nie mam, ale mi się osobiście podoba świat. To oczywiście kopalnia, która sięga o tysiąca kratek od mojego domu. I tu już nie jest tak duża kopalnia, ale początek zacnej farmy melonów. Oczywiście nie dirta.
No. I to już było na tyle w tym odcinku. Tak jak mówiłem, odcinki będą wyglądać, że mówię, co buduję. I może będą timelapsy z tego. Albo po prostu przeskoczenie takie, jakkolwiek się to tam nazywa. O, jak ładnie. No i nie wiem, jak będą często odcinki, nie pytajcie o to, nie mam pojęcia. Jak będzie mi się chciało, to nagram. Jak będzie ładna pogoda, to wrzucę. Mój internet zależy od pogody. I nie będą to długie odcinki, więc... No nie wiem. Będę się starał mieścić w tych piętnastu minutach, chociaż wiem, że to mi nie będzie wchodzić. Shit, pochodnia. Nie. Okej. Dobra. Mam nadzieję, że się podoba wam mój świat. Jak nie, to trudno, mi się podoba. <laughs> Jak ja śmieję, Boże Święty. Dobra. Komentujcie, subskrybujcie, dodawajcie do ulubionych, jeśli wam się spodobał ten film. No i się z wami żegnam. Cześć i na razie.